Cześć kochani, zapraszam Was do filmiku o niekosmetycznych ulubieńcach. I jest to filmik, który kręcę w nietypowych okolicznościach, dlatego że zazwyczaj mam ten komfort, że kręcę filmiki w zaciszu swojej sypialni, kiedy jestem zupełnie sama w domu. Tymczasem w tej chwili jest cała moja rodzina w domu, ponieważ jest przerwa wakacyjna w pracy przedszkola, przerwa wakacyjna w pracy szkoły i <laughs> leje non-stop. Po prostu jest taka ściana deszczu od 3 dni w Trójmieście i nie za bardzo jest możliwość na to, żebym była sama w domu. W związku z tym, jeśli będziecie słyszeć jakieś takie nietypowe dźwięki, głosy, to w tym filmie, tak, to te głosy pochodzą jakby z mojego mieszkania. Niemniej jednak mam poczucie, że się uda. Puściłam dzieciom Vaianę do obejrzenia na komputerze, którą uwielbiają i wydaje mi się, że jest 1,5 godziny czasu właśnie, kiedy oni będą przyklejeni do ekranu, <laughs> z wyjątkiem tych parunastu minut, kiedy będą jedli obiad. Ale tak, nie przedłużając wstępu, będę mówić o swoich niekosmetycznych ulubieńcach. Jest to jeden z moich ulubionych filmów do kręcenia i też z tego, co rozumiem z Waszych komentarzy, jeden z Waszych ulubionych filmów do oglądania. I zacznę od ulubieńców, którzy nie znaleźli się w ulubieńcach w poprzednich edycjach, dlatego że po prostu cały czas o nich zapominałam. A mianowicie zacznę od czegoś do jedzenia, od brownie z przepisu kotlet.tv, które robię niezmiennie od bardzo, bardzo wielu lat, z tego dokładnie przepisu. Jest to brownie oparte na gorzkiej czekoladzie. W przepisie jest podane, bo użyć tej z Lidla i ja zawsze kupuję właśnie tą w Lidlu, taką gorzką czekoladę, nie taką do gotowania czy do pieczenia, tylko taką regularną czekoladę. Ona zazwyczaj z promocji kosztuje całe 2 zł, więc wychodzi taniej znacznie niż na przykład czekolada Wedla czy Milka, czy inna. Jaką mogłam do tego celu użyć, to musi być czekolada gorzka. To jest takie proste ciasto, jakby biszkoptowe, można by powiedzieć, które jest przekształcone w brownie właśnie przez dodatek czekolady. Tam jest cukier trzcinowy, jajka, mąka. Wychodzi za każdym razem, jest po prostu przepyszne, ma taką chrupiącą skórkę, w środku jest wilgotne, możemy decydować o tym, jakie będzie właśnie, wyjmując je wcześniej lub później z piekarnika. Niemniej zawsze się udaje, nigdy nie ma zakalca, jest, tak jak mówię, bardzo lubiane, nie tylko przeze mnie, ale też przez wszystkich domowników i ilekroć właśnie robię je na jakieś przyjęcia czy jakieś takie spotkania towarzyskie, to wszyscy pytają, skąd jest ten przepis i uwielbiam fakt, że on jest po prostu ze strony kotlet.tv, dlatego że nie muszę wtedy nikomu spisywać przepisu, tylko może sobie sam po prostu to zgooglować i już nieraz dostałam podziękowania właśnie od przyjaciół i znajomych i nawet <laughs> dzieci swoich przyjaciół, że właśnie zrobiły ciasto i zrobiło furorę na jakimś przyjęciu urodzinowym albo spotkaniu towarzyskim. W związku z tym ja również podaję ten przepis dalej. Chciałam go dzisiaj mieć dla Was tutaj, żeby pokazać właśnie, jak wygląda takie ciasto, ale w tej chwili akurat mam taki sposób jedzenia, że w ciągu tygodnia staram się nie jeść słodyczy, a w ciągu weekendów jem wszystko, na co mam ochotę, wliczając to chipsy, żelki i takie rzeczy. Natomiast no, metabolizm już nie jest taki szybki jak niegdyś, w związku z tym Staram się też dla zdrowia ograniczać właśnie wszelkie słodycze i przetworzoną żywność w ciągu tygodnia i nadrabiam sobie po prostu potrzeby cukru tym, że jem najpyszniejsze możliwe wegańskie śniadania, które są bogate w jakieś takie naturalne cukry i to zastępuje mi słodycze. Podobnie jak jakieś takie daktyle na przykład w kakao, które do złudzenia przypominają, jeśli człowiek ma ochotę na coś słodkiego, coś słodkiego, a nie do końca są czymś takim typowo słodkim, tak? Bo dostarczają też jakichś innych wartości odżywczych, a nie tylko cukru. Dla osób, które tak jak ja są uzależnione od cukru. Czyli to jest właśnie ten przepis na brownie z Kotlet TV. Ja bardzo często, jeśli z promocji akurat, to kupuję taki no dosyć wysoko przetworzony, niemniej bardzo go lubię i od wielkiego dzwonu go kupuję. Taki sos o smaku słonego karmelu z tej półki takich bardziej luksusowych towarów w hipermarkecie Tesco. Mają takie brytyjskie importowane właśnie bezpośrednio z Wielkiej Brytanii, różne typowo brytyjskie specjały i jeśli ten sos, który normalnie kosztuje bodajże 12 zł, przeceniają do 7-5 zł, bo mu się termin jakiejś partii tego deseru czy tego sosu kończy się termin ważności, to oni wtedy go bardzo mocno przeceniają, to wtedy ja po prostu ze dwa biorę do koszyka i dodaję właśnie jeszcze po tym, jak wyleję to brownie na jakąś formę czy do jakiegoś żaroodpornego naczynia, to po prostu wylewam ten sos takimi zygzakami na górną warstwę tego ciasta i wychodzi również fantastycznie i jest to takie jeszcze bardziej taka luksusowa wersja tego bardzo smacznego ciasta. W związku z tym z całego serca polecam Wam brownie z przepisu Kotlet TV. Mam też drugiego ulubieńca, o którym zawsze zapominam, bo jest to książka, którą skończyłam czytać jakoś tak w lutym zeszłego roku <laughs> kalendarzowego, czyli musicie przyznać, że już naprawdę sporo czasu minęło, odkąd skończyłam ją czytać. Byłam nią zachwycona, choć jest też przerażająca miejscami i taka no, niezwykle poruszająca. Jest to zdecydowanie książka moim zdaniem dla osób dorosłych albo osób, które są u progu dorosłości, ze względu na tematykę poruszoną i ze względu na no, bardzo naturalistyczne opisy i no, wydźwięk książki również. A jest to książka Tima Wintona, która nazywa się Breath, czyli oddech, która porusza wiele różnych tematów naraz, czyli osadzona jest w latach bodaj 60. albo 70. zeszłego stulecia i dzieje się akcja w małym miasteczku w Australii, gdzieś u wybrzeża, gdzie właśnie dwaj nastoletni chłopcy uczą się surfowania od wytrawnego surfera i poznają również jego żonę i zastanawiałam się przez długi czas, w jaki sposób zachęcić Was do przeczytania tej książki, nie zdradzając jednocześnie niczego, ponieważ troszeczkę nawet powiedziałam, że ma jakiś taki charakter thrillera, czyli nie chciałam Wam tutaj zdradzić zbyt wiele.
I doszłam do wniosku, że myślę, że tytuł idealnie to oddaje i podejrzewam, że z tego powodu właśnie autor, który swoją drogą jest bardzo znanym i bardzo cenionym pisarzem powieści takich fiction australijskim, zasłużonym i tam chyba z kilkanaście książek już napisał. Sporo z nich zostało przetłumaczonych na język polski. Ja jednak, jak tylko jest to możliwe, to staram się czytać w oryginale, dla samej przyjemności czytania w oryginale. Książka ma tytuł Breath, czyli oddech i myślę, że to jest najlepszy tytuł, jaki mogłabym mieć, dlatego że w książce są tematy, które są związane z naszym oddechem, tak? Czyli kiedy mamy przyspieszony oddech, kiedy jesteśmy podekscytowani, kiedy jesteśmy podnieceni seksualnie, kiedy doświadczamy jakiegoś ryzyka, kiedy podejmujemy jakieś ważne decyzje, kiedy jesteśmy niepewni, kiedy jesteśmy... No, to są takie momenty w życiu, kiedy właśnie serce bije nam jak dzwon, mamy zadyszkę i właśnie zapiera coś nam dech w piersiach i to właśnie takich momentów w życiu dotyczy ta książka właśnie. Od surfowania po jakieś takie dosyć ryzykowne zachowania seksualne. Książka też bardzo dla osób, które na przykład dla mnie jako kobiety to był świetny sposób na doświadczenie, tak wojerystycznie, psychiki męskiej, chłopców w okresie dojrzewania, którzy są głównymi bohaterami i potem męskiej psychiki, tak? Dlatego, że ten bohater, kiedy go poznajemy, ma 50 lat i pewne zdarzenie, do którego jest wezwany jako paramedyk, przypomina mu jego doświadczenie właśnie z okresu wczesnej nastoletniości. Pokazuje też w bardzo, bardzo, bardzo przekonywający sposób, w jaki sposób te nasze wczesne doświadczenia jakiekolwiek takiego do jakby człowieczeństwa w pewnym pełnym wymiarze doświadczeń, jakie składają się na człowieczeństwo i na bycie osobą dorosłą, tak, od jakichś takich budowania się tożsamości, po pierwsze doświadczenia seksualne, po pierwsze jakieś takie zawody na innych osobach i pierwsze jakieś takie zauroczenia innymi osobami, wyobrażenie o tym, kim chcemy być w przyszłości, jak to wszystko ma ogromny wpływ na to, jak potem przez całą resztę swojego życia doświadczamy życia i siebie i innych, jak się to jakimś takim cieniem czasami rzuca na całe nasze życie. Niesamowita książka, przeczytałam ją jednym tchem, aż do tego stopnia, że pamiętam, że byliśmy na wyjeździe jakimś takim właśnie narciarskim i ja się troszkę alienowałam i uciekałam do swojego pokoju, dlatego że tak bardzo mi zależało na tym, żeby skończyć tą książkę. A jednocześnie jest to, muszę powiedzieć, książka dla osób zdecydowanie o mocnych nerwach. Ja w swoim życiu przeczytałam sporo książek, które relacjonowały doświadczenia osób ze środkami psychoaktywnymi. My tak jako psychologowie tak nazywamy. Jest to formalny, techniczny termin na narkotyki, tak nazywamy je środkami psychoaktywnymi, czyli różne doświadczenia właśnie Z odmiennymi stanami świadomości i nieobce mi są różne bardzo jakieś takie naturalistyczne opisy różnych zaburzeń psychicznych i różnych takich skrajnych emocjonalnie doświadczeń. Również ze względu na kierunek studiów, jaki ukończyłam, a mianowicie psychologię i to psychologię kliniczną dzieci i młodzieży. Niemniej jednak ta książka wstrząsnęła mną do szpiku. Natomiast jest to i bardzo też się poczułam nią wzbogacona i wiele się dowiedziałam na temat natury ludzkiej i dlatego też zdecydowanie polecam ją i Wam. Nie wiem, nie spotkałam się z polskim tłumaczeniem tej książki, szukałam na Allegro i w innych źródłach. Jest to chyba w tej chwili najnowsza książka tego autora. Pozostałe, czy wiele z pozostałych jego książek z przeszłości zostało już przetłumaczonych na język polski. Natomiast jeśli znacie język angielski, to zdecydowanie, zdecydowanie polecam. Podejrzewam, że są być może tłumaczenia na inne języki, natomiast ponieważ ja mówię tylko po polsku i po angielsku, to tego nie sprawdzałam. Książka jest absolutnie warta przeczytania, z całego serca polecam. Tak, sobie nawet zrobiłam w związku z tym, że przez ostatnie lata tyle razy zapominałam wspomnieć o różnych swoich ulubionych rzeczach w tego typu filmikach, to tym razem zrobiłam sobie listę właśnie, żeby o niczym nie zapomnieć. Mam jeszcze właśnie oprócz książki i ciasta, mam do polecenia platformę do czytania anglojęzycznych i też innojęzycznych. Widziałam, że tam są chyba niemieckojęzyczne wydania, rosyjskie wydania, hiszpańskie wydania różnych gazet kobiecych, takich jak na przykład Elle, Marie Claire, Glamour, InStyle, Vogue, Teen Vogue, Allure. Można tam czytać, taka platforma, gdzie użytkownicy, podobnie jak na CDA czy na Chomikuj, umieszczają właśnie takie cyfrowe, elektroniczne wersje tych właśnie gazet, które można kupić wprawdzie w Empiku czy przeczytać w Empiku, ale są koszmarnie drogie. W związku z tym jest to taki sposób na to, żeby je w świetnej rozdzielczości na dużym ekranie swojego komputera przeczytać w całości i sprawia mi to ogromną przyjemność. Platforma nazywa się issuu.com i tam właśnie się wyszukuje po prostu tytuł magazynu, który chciałoby się przeczytać i tam są jeszcze katalogi, na przykład widziałam H&M-u z przeszłych lat ku inspiracji, bo niektóre, sama do niektórych zaglądam, bo czasami mi się bardziej podobają jakieś inspiracje do strojów dnia sprzed wielu lat niż te, które są aktualnie właśnie dostępne. Świetna platforma, świetnej jakości właśnie są tam zdjęcia i no tak jakbyśmy na Kindlu po prostu czytały te gazety. W związku z tym, jeśli tak jak ja lubicie właśnie magazyny kobiece, a szukacie sposobu na to, żeby je przeczytać w sieci, to polecam właśnie tą platformę. Mam również do polecenia Wam blog. Tutaj jeszcze sobie zapisałam, a mianowicie jest to blog Joasi Glogazy.
która prowadzi bloga styledigger, ale z tego co czytam właśnie ostatnio na jej blogu, to będzie zmieniała jego nazwę, prawdopodobnie na swoje imię i nazwisko, żeby dać sobie wolność co do tematyki, jaką chciałaby poruszać na blogu. Asia jest ode mnie chyba o 10 lat młodsza, albo prawie 10 lat młodsza. Niemniej niesamowicie mi imponuje i chciałabym była być taka dojrzała w bardzo wielu aspektach swojego życia, jak Asia jest właśnie na progu bycia 30-latką. Porusza najróżniejszą tematykę na swoim blogu, zaczęła od takiej tematyki modowo-urodowej. W tej chwili dużo pisze również o finansach, o takim dojrzałym podejściu do finansów. Sama bardzo często czerpię z jej linków i inspiracji i jest to niezwykle odświeżające, żeby czytać bloga, który właśnie dotyczy tak wielu różnych aspektów bycia kobietą i w ogóle człowiekiem, a nie tylko właśnie mody i urody. I to jest w tej chwili coś, co mnie szalenie interesuje. Porusza też tematykę właśnie minimalizmu, asertywności tego, jaka jest różnica pomiędzy tym, że człowiek na przykład wydaje mu się, że jest agresywny w niektórych sytuacjach takich życiowych, a de facto jest tak naprawdę skuteczny i czasami trzeba, że tak powiem, bardzo wyraźnie powiedzieć o swoich oczekiwaniach i o tym, o swoich pretensjach, żeby móc jakby uzyskać jakieś uszanowanie swoich praw najróżniejszych, na przykład u lekarza, czy tak jak w tej chwili my mamy przeboje osobiście z mężem, z firmą ubezpieczeniową, tytułem właśnie stłuczki, do której doszło, w której ja nie byłam sprawcą, tylko byłam, nie chciałam nazwać tego ofiarą, ale byłam poszkodowana, o, w ten sposób. I cokolwiek Asia publikuje, jest to dla mnie niezwykle interesujące. Bardzo często właśnie klikam na linki, które podaje i bardzo mnie cieszy właśnie ta różnorodność tematyki. Ma też niesamowite relacje ze swoich podróży i naprawdę jest niesamowitą kobietą, która ma łeb na karku. Czytam też jej właśnie felietony, jak się pojawiają w Gazecie Wyborczej. Czapki z głów, naprawdę jakby życzyłam sobie, że wychować swoją córkę na tak świadomą i piękną na zewnątrz i wewnątrz kobietę, jaką jest Asia. W związku z tym, jeśli jeszcze nie znacie, to wydaje mi się mało prawdopodobne, bo Asia już w swoim dziesięcioletnim niespełna czasie blogowania wydała nawet książkę i publikuje również dla różnych magazynów kobiecych. Myślę, że jest duża szansa, że o niej słyszeliście, ale jeśli nie, to polecam właśnie bloga styledigger. Oczywiście linki do wszystkiego dam na dole. I w końcu ostatnią rzecz, jaką chciałam polecić Wam, to jest kraj do odwiedzenia, a jest to mianowicie Islandia. Miałam tą przyjemność w tym miesiącu, że na zaproszenie swojej przyjaciółki z okresu nastoletniego byliśmy z mężem i z dziećmi w Islandii przez 2 tygodnie. Mieszkaliśmy u mojej przyjaciółki i spędziliśmy tam 2 bite tygodnie. Udało nam się bardzo dużo zwiedzić. Nie nakręciłam takiego typowego vloga z tego swojego doświadczenia, ponieważ ja jestem zbyt roztrzepana, żeby zorganizować się, mając jeszcze dwójkę dzieci właśnie i gdzieś wyjmować kamerę i relacjonować. Jest to naprawdę trudne, jak ma się dwoje dzieci. Poza tym ja nie lubię sobie odejmować w doświadczaniu różnych ważnych chwil w moim życiu tego, jeśli bym vlogowała to na bieżąco, to miałam takie poczucie, że nie do końca byłabym obecna w trakcie tego doświadczenia tam i teraz, tu i teraz, także lubię być obecna i doświadczać rzeczy tu i teraz i co najwyżej potem zdawać komuś z tego relację, niż właśnie w trakcie o tym opowiadać. Taki charakter. Natomiast mój mąż zrobił mnóstwo przepięknych zdjęć tego niesamowitego kraju, który jest unikalny i nie przypomina żadnego innego kraju na świecie i zamierzam zrobić Wam właśnie taką wideorelację, w której będę opowiadać o najciekawszych jakichś takich momentach, jakich doświadczyliśmy, zwiedzając ten kraj. I dołączę wówczas, jak żebyście mieli jakby na czym oko zaczepić, mam nadzieję sporo ze zdjęć właśnie mojego męża, żebyście mogli jakoś wojerystycznie przez nas również zwiedzić ten kraj. Sam kraj natomiast absolutnie polecam, tak jak mówię, jest po prostu unikalny, bo w żadnym innym kraju nie ma bulgoczących błotek, których temperatura sięga 80-100 stopni, które właśnie zawierają jakieś takie związki siarki, takie śmierdzące. Nie ma tylu geotermalnie ogrzewanych właśnie basenów na otwartym powietrzu, nie ma gejzerów, które wybuchają na kilkanaście bądź kilka metrów, nie ma wulkanów, które jeszcze 30 lat temu były aktywne i które teraz przepięknie wyglądają. No niesamowity po prostu kraj, absolutnie wart obejrzenia. Myślę, że było warto zbierać na tą podróż 2 lata, bo tyle myśmy osobiście zbierali. Nie jest to coś, nie jest to kraj pewnie, który byśmy odwiedzili, gdyby nie uprzejmość mojej przyjaciółki. Bardzo Ci, Agnieszko, dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że <laughs> spisaliśmy się mniej czy bardziej jako goście i Wy również jakby dobrze się bawiliście na tym wyjeździe. Mam takie poczucie, że tak było. Natomiast no, ponieważ jest to chyba bodajże najdroższy kraj Europy, jeśli nie jeden z najdroższych krajów Europy, to gdyby nie właśnie możliwość mieszkania u Agnieszki, myślę, żebyśmy się nie zdecydowali, bo niezależnie od tego, że nie musieliśmy właśnie zakwaterowania sobie wykupywać, to jest po prostu przeogromny koszt, żeby zwiedzić właśnie Islandię i doświadczyć tych wszystkich rzeczy, które są takie wyjątkowe dla tego kraju. Mam tutaj na myśli na przykład właśnie obserwowanie z bliska, z kilku metrów z łodzi takiej rybackiej, wyskakujących wielorybów, wypłynięcia na specjalną wyspę, na której właśnie jest mnóstwo maskonurów i możliwość obejrzenia ich znowu po prostu z kilku metrów bez zaburzania ich spokoju, możliwość zobaczenia gejzerów z bardzo bliska i najróżniejszych właśnie jakichś takich doświadczenia kąpieli w takich naturalnych basenach właśnie Z wodą podgrzewaną geotermalnie w takich naturalnych warunkach. Myśmy zbierali właśnie 2 lata na to, żeby nie tyle pojechać do Islandii, to też zwiedzić Islandię i doświadczyć tych rzeczy, które są tam wyjątkowe i muszę powiedzieć, że było warto, naprawdę. Troszeczkę musiał mnie mąż przekonywać do tego, bo mi się to wydawało po prostu no, nieproporcjonalnie wielkim wydatkiem w naszym budżecie, który mieliśmy spożytkować tylko przez 2 tygodnie, ale z perspektywy czasu wróciliśmy tydzień temu niespełna. Absolutnie, absolutnie uważam, że to była dobra decyzja i polecam. To są pewne takie doświadczenia, których się nigdy nie da zapomnieć. I warto, naprawdę, naprawdę warto, żeby też właśnie doświadczyć innej kultury. Więcej o tym doświadczeniu oczywiście powiem właśnie w tej swojej takiej wideorelacji z naszego pobytu w Islandii. Natomiast już teraz chciałam powiedzieć, że jeśli szukacie niesłychanie ciekawych i takich wyjątkowych miejsc do zwiedzenia na świecie, to zdecydowanie polecam Islandię. Tak, patrzę na swoją kartkę i wydaje mi się, że to już wszystko, co chciałam Wam polecić w tych ulubieńcach. Jak zwykle mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe, że może zainspirowałam Was do przeczytania czegoś czy ugotowania czegoś. Może nawet do tego, żebyście właśnie rozważyli zwiedzenie Islandii. Jak zwykle jestem ciekawa Waszych ulubieńców niekosmetycznych, co ostatnio odkryliście, na co warto zwrócić uwagę w sieci. Zawsze mam takie poczucie ostatnimi czasy, w ciągu ostatnich paru lat takiego zjawiska, które my nazywamy FOMO, Fear of Missing Out, że jest tyle różnych rzeczy niesłychanie ciekawych, tyle blogów, vlogów i różnych rzeczy, które są na świecie w tej chwili i są to tak łatwo dostępne, że często mam takie poczucie, że czemu na przykład się nie dowiedziałam o jakiejś vlogerce, czy vlogerce, czy jakichś rzeczach wcześniej po prostu. Jak to możliwe, że dopiero teraz się dowiaduję o czymś, czym ludzie się raczą po prostu od lat. W związku z tym zawsze jestem chętna do tego, żeby poznawać nowe rzeczy i bardzo chętnie zaczerpnę właśnie Waszych różnych rekomendacji najróżniejszych. Póki co to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.